Witajcie, kochane dzieciaki. 11 listopada to jest dzień święta niepodległości naszej kochanej ojczyzny. I my w Przepięknym Królestwie, jako prawdziwi patrioci, chcemy uczcić ten dzień niezwykłym odcinkiem. Chcemy podziękować Bogu naszym zachowaniem, naszą pracą, naszym odpoczynkiem i naszą modlitwą za niepodległość Polski. Razem z wujkiem Adrianem, który przyniósł piękne kwiaty biało-czerwone, tak jak jest flaga naszej kochanej ojczyzny, aby podziękować Panu Bogu.
Cześć. Tak.
Myślę, Adrianku, że możemy wstawić je tutaj do tego wazonu.
O, dobrze, dobrze.
Niech dzisiaj te dwa kolory przypominają nam o tym, że 11 listopada to nie tylko jest dzień wolny od pracy, wolny od szkoły, ale to jest też dzień świętowania i powiedzenia Panu Bogu: dziękuję Ci, dziękuję, że moja ojczyzna jest wolna. Bardzo mi zależy na tym, kochane dzieciaki, żebyście zapamiętały, kiedy to się stało, kiedy nasza ojczyzna odzyskała niepodległość. Był to rok 1918. Po wielu latach zaborów, kiedy Polska była jakby rozdrapana przez trzy kraje. Adrianku, czy ty pamiętasz, ile lat byliśmy w niewoli pod zaborami?
No, byliśmy bardzo długo, na pewno więcej niż przeciętny człowiek żyje, więc niektórzy nie doświadczyli tej niepodległości, urodzili się, kiedy Polski tak naprawdę nie było, no i zmarli, kiedy Polski nie było.
No właśnie.
Nie doczekali się niepodległości Polski, było to dokładnie 123 lata.
123 lata, to jest łatwo zapamiętać, kochane dzieciaki, zapamiętajcie. Tyle lat Polska walczyła o niepodległość i w końcu się udało. I ten dzisiejszy dzień, 11 listopada, to jest nasze świętowanie właśnie odzyskania niepodległości. I dzisiaj postanowiliśmy, że zrobimy taki specjalny odcinek w komnacie muzycznej, w której nauczymy się grać na instrumencie klawiszowym hymn polski. Ja tylko przypomnę, że zawsze, kiedy słyszymy hymn polski, to mamy w sercu taką wdzięczność. I dobrym zwyczajem jest, który widziałam u wielu dzieci, na przykład na rozpoczęcie szkoły, że kiedy rozpoczyna się hymn, to dzieci same wiedzą, że należy wstać i uroczyście odśpiewać właśnie hymn polski.
Hmm?
Adrianku, czy ty wiesz, gdzie powstał hymn polski?
Oczywiście. Hymn polski powstał w ciepłym kraju, czyli we Włoszech.
Tak, we Włoszech bardzo dawno temu, w 1797 roku powstał jako taka pieśń Legionów Polskich, a więc byli żołnierze, którzy wędrowali przez cały świat, przez całą Europę w tym wypadku żeby próbować odzyskać niepodległość. I autorem tekstu jest Józef Wybicki, natomiast ciekawa rzecz, że nie znamy
Autora muzyki.
autora muzyki. Tej melodii, którą śpiewamy, historycy nie są w stanie dojść do tego.
Nie wiadomo.
Czasem pisze się w śpiewnikach po prostu melodia ludowa albo autor nieznany właśnie, więc hymn polski, zwany też pieśnią Legionów Polskich, powstał w 1797 roku.
Albo autor nieznany.
Możecie próbować troszkę to zapamiętać we Włoszech. Warto jest znać historię także hymnu. I chcę Wam jeszcze powiedzieć, że nasz hymn jest w rytmie mazura albo mazurka, czyli na 3/4 śpiewany i ciocia Nadia podlinkuje Wam pod tym odcinkiem taniec mazur, taniec narodowy, którego uczyliśmy się w Przepięknym Królestwie. Bardzo Was zachęcam, żebyście może po obiadku dzisiaj włączyli sobie ten odcinek i nauczyli się tańczyć mazura. A my teraz przejdziemy do komnaty muzycznej. Wszystkie dzieci, które mają instrumenty klawiszowe, przygotujcie je, a te dzieci, które nie mają, możecie zostać z nami, ponieważ będziemy śpiewali wszystkie trzy zwrotki, takie najczęściej śpiewane, i warto jest zapamiętać ten tekst. Idziemy do komnaty muzycznej. Chcę Wam zaproponować proste akordy, żeby każdy z Was mógł zagrać hymn z największą radością, wdzięcznością Panu Bogu za dar niepodległości. A więc zaczniemy od prawej rączki i złapiemy sobie taki właśnie rozszerzony akord D-dur. I zobaczcie, potem chcę Wam zaproponować akord H-moll, ale 7 on się nazywa. I zobaczcie, to oznacza, że tylko jeden paluszek się zmienia. I już mamy. Jeszcze raz zagrajcie ze mną. D-dur, H-moll 7, czyli jeden paluszek tylko, a wszystkie inne pozostają. Później gramy A-dur. Zobaczcie, jak te paluszki się niewiele ruszają. I znowu D-dur. I powtarzamy, takie akordy mamy w zwrotce. D-dur, H-moll 7, zobaczcie, A-dur i D-dur. A teraz spróbujemy w rytmie mazura, a więc na 3, zobaczcie, w ten sposób. Raz, dwa, trzy, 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 raz, dwa, trzy. A więc na każde raz, dwa, trzy mamy dwa uderzenia tego samego akordu. Jeszcze raz powtórzcie ze mną, zobaczcie. Raz, dwa, trzy, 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 raz, dwa, trzy. I teraz do tego, to jest całość zwrotki, dodajemy tylko podstawowy dźwięk w basie. Zobaczcie. D-dur, H-moll, A-dur, D-dur. I jeszcze raz D, H, A, D. I jeszcze raz ostatni. D, H, A i mamy D. A jeśli ktoś z Was potrafi też lewą rączką łapać więcej dźwięków, to może zrobić w ten sposób, że też z akordu łapiemy na przykład takie, zobaczcie. Łapiemy sobie, czyli łapiemy kilka dźwięków z tego akordu. I mamy w ten sposób zwrotkę. Spróbujemy, Adrianku, zaśpiewać do tego grania. Dobrze? Dzieci śpiewają z nami i grają. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Pięknie. I teraz pójdziemy do refrenu. Wracamy tylko do prawej rączki. Zobaczcie, mamy A-dur, D-dur, G-dur, D-dur, H-moll 7, który już znamy, G-dur, A-dur i wszystko macie wyświetlone. Jeszcze raz refren, który zaczyna się od akordu A-dur. Raz, dwa, trzy, D-dur, G-dur, D-dur i H-moll 7, który znamy, G-dur, A-dur i D-dur. I teraz spróbujemy dodać lewą rączkę do tego. Raz, dwa, trzy, samo granie na razie od akordu A-dur. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. A-dur, D-dur, G-dur, D-dur, H-moll, G-dur, A-dur i D-dur. I w ten sposób mamy cały refren. Spróbujemy, Adrianku, teraz razem zaśpiewać zwrotkę i refren i dzieciaki próbują ze mną też grać. Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się. I jeszcze raz refren. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Pięknie, gratuluję tym dzieciom, które spróbowały ze mną. Zawsze możecie powtórzyć sobie ten fragment. A teraz druga propozycja. Akordy pozostają te same. Lewa rączka też pozostanie nam taka sama, ale prawa, jeśli ktoś chciałby, może spróbować w inny sposób rozkładać akordy. Popatrzcie. Zaczniemy od zwrotki.
Raz, dwa, trzy. D-dur, H-moll, A-dur, D-dur. I jeszcze raz D-dur. Zobaczcie, jak pracują paluszki. I jeszcze raz D-dur, H-moll, A-dur, D-dur. I mamy całą zwrotkę. Adrianku, spróbujemy do tego zaśpiewać może drugą zwrotkę, która rozpoczyna się Przejdziem Wisłę, przejdziem Wartę. Raz, dwa, trzy. Przejdziem Wisłę, przejdziem Wartę, będziem Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. I zatrzymamy się. Teraz spróbujemy tym samym sposobem zagrać jeszcze refren, a więc prawa rączka pracuje. Raz, dwa, trzy. A-dur, D-dur, G-dur, D-dur, H-moll, G-dur, A-dur. I spróbujcie razem ze mną. A-dur, D-dur, G-dur, D-dur, H-moll 7, G-dur, A-dur i D-dur. I mamy drugim sposobem całość. Spróbujemy to połączyć. My z wujkiem Adrianem będziemy śpiewali drugą zwrotkę. Wszystkie dzieci, które nie uczą się grać, ale są z nami w odcinku, śpiewają z nami. Tekst macie wyświetlony. A dzieciaki, które mają instrument, śpiewają i grają. A więc zaczynamy Przejdziem Wisłę. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Przejdziem Wisłę, przejdziem Wartę, będziem Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, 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 marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Pięknie. To teraz, kochane dzieciaki, zaśpiewamy i spróbujemy zagrać na koniec trzy zwrotki. My z wujkiem Adrianem będziemy śpiewali. Ja gram z dziećmi. Pierwszą i trzecią zwrotkę zagram tym pierwszym sposobem, a drugą drugim. Więc zapraszam tych, którzy grają teraz, spróbujcie razem z nami. Tych, którzy śpiewają, śpiewamy cały Hymn, trzy zwrotki. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Przejdziem Wisłę, przejdziem Wartę, będziem Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, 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 marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Jak Czarniecki do Poznania po szwedzkim zaborze, dla ojczyzny ratowania wrócim się przez morze. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Kochane dzieciaki, mam nadzieję, że wielu z Was nauczy się grać hymn polski. Myślę, że powinniśmy umieć zagrać ten hymn. Mam nadzieję też, że nauczycie się wszystkich trzech zwrotek. I teraz, tak jak zawsze u nas na koniec naszego odcinka, modlitwa dzisiaj dziękczynna Panu Bogu za dar niepodległości, za naszą kochaną ojczyznę. I pamiętajcie, że uczymy się być patriotami, a więc kochać i szanować ojczyznę. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Królowo Polski, módl się za nami. Mocno Was ściskamy. Przypominam, że macie podlinkowany taniec mazur, którego zachęcam, żebyście się dzisiaj nauczyli.
I linkujemy Wam też drugi odcinek, sposób z ciocią Malwą, jak w sposób bardzo prosty i piękny zrobić godło Polski. Zachęcam, niech ten dzisiejszy dzień będzie świętowaniem naszej niepodległości. Pa, pa!